Wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz odpowiedzi spośród oznaczonych literami C i D. Aby odpowiedzieć na to pytanie, przeliczymy sobie po kolei wartość wyrażenia pierwszego i drugiego. No i mamy pierwszą wartość wyrażenia, mamy tutaj minus 2 do potęgi czwartej podzielone przez minus 2 do potęgi trzeciej. Ile to się równa? Zauważmy tutaj, że mamy te same podstawy potęg, czyli to jest minus dwójka i to jest minus dwójka. Mało tego, mamy dzielenia, czyli możemy te wartości tych potęg od siebie odjąć. No i tutaj mamy minus 2 wtedy do wartości 4 odjąć 3, czyli otrzymujemy minus 2 do potęgi pierwszej. A minus 2 do potęgi pierwszej w tej sytuacji to będzie po prostu wartość minus dwójki. No i otrzymujemy tu prawidłową odpowiedź w podpunkcie A. W drugim wyrażeniu mamy minus 2 do potęgi drugiej razy minus 2 do potęgi trzeciej. Ta sama sytuacja co wcześniej, mamy te same podstawy. Jest minus dwójka, jest minus dwójka, jest mnożenie. Co za tym idzie, jeśli jest mnożenie, to musimy te wartości potęg ze sobą po prostu dodać. No i teraz dodajemy 2 plus 3, czyli otrzymujemy minus 2 do potęgi piątej. Czy mamy taką odpowiedź? Mamy taką odpowiedź w podpunkcie D, dlatego też ta odpowiedź będzie odpowiedzią prawidłową.
Zapraszam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco oraz pozostawieniu łapki lub komentarza, jeśli materiał Ci pomógł. Do zobaczenia wkrótce.